Tegoroczna majówka z pewnością będzie znacząco różniła się od tych, które miały miejsce do tej pory. Nie wynika to wyłącznie z obostrzeń wynikających z zagrożenia epidemiologicznego. Czegoś takiego prawdopodobnie nikt nie podejrzewał. Czego może spodziewać się każdy kierowca? Już niedługo rozpocznie się majówka. Wiele osób z niecierpliwością wyczekiwało na ten czas. Niefortunnie część z planów pokrzyżowała pandemia. Jednak nie zmienia to faktu, że wiele osób wciąż planuje w tym czasie skupić się na upragnionym wypoczynku. Najbardziej zaskoczeni podczas dni wolnych mogą być kierowcy. Majówka pod znakiem zmian, jednak warto pamiętać, że w trakcie jej trwania restrykcje nadal będą obowiązywały. Nie jest to nieuzasadnione. Wspólny wypoczynek i grillowanie w gronie najbliższych może przyczynić się do szybszego rozprzestrzeniania się choroby. Tegoroczna majówka najprawdopodobniej dla wielu osób będzie przede wszystkim czasem relaksu z dala od skupisk ludzkich. Wypoczynek w gronie domowników również może być atrakcyjną formą spędzania wolnego czasu. Jednak oprócz obostrzeń nałożonych przez rząd, pewna zmiana z pewnością zaskoczy wielu kierowców. Kierowcy mogą przecierać oczy ze zdumienia zgodnie z doniesieniami Radia ZET, średnie koszty benzyny i oleju napędowego utrzymują się poniżej 4 zł za litr. Kierowcy po raz pierwszy mogą odetchnąć z ulgą, patrząc na ceny paliwa. Niestety pandemia sprawiła, że prawdopodobnie majówka dla wielu osób będzie wiązała się z pobytem w domu. W związku z tym zapewne mało który kierowca odczuje tę obniżkę cen, choć przy ewentualnym wyjeździe będzie można sporo zaoszczędzić. Jeśli jednak ktoś zdecyduje się na wyjazd, to za paliwo zapłaci o blisko 25% mniej niż przed rokiem.
A w porównaniu z końcem kwietnia 2019 roku benzyna i diesel są tańsze o ponad złotówkę na litrze, przyznali eksperci portalu e-Petrol, cytowani przez Radio ZET. 2. Ciężko było przewidzieć taką zmianę. W dłuższej perspektywie nic nie zapowiadało tak znacznej obniżki ceny paliw. Gdyby majówka odbywała się w normalnych okolicznościach, to z pewnością kierowcy chętnie skorzystaliby z niższych cen. Warto jednak zauważyć, że w dużej mierze są one spowodowane ograniczeniami w przemieszczaniu. Eksperci przytaczani przez Radio ZET nadmieniają, że w ostatnim notowaniu kierunek zmian uległ odwróceniu. W związku z tym wkrótce możemy spodziewać się wzrostu cen paliw. Źródło: Radio ZET.